O tym, czym jest umowa ACTA, polscy internauci dowiedzieli się zaledwie kilka dni temu. Dowiedzieli się kilka dni temu, jak widać za moimi plecami, bardzo im się to nie spodobało. Umowa ma ograniczać wolność internautów. Przez dwa dni internauci w Szczecinie organizowali się na Facebooku, by spotkać się dzisiaj pod urzędem wojewódzkim. Oto relacja. ACTA to międzynarodowa umowa mająca na celu ochronę własności intelektualnej. Wszystko wydaje się być w porządku do momentu, kiedy nie zaczniemy dociekać, czym miałaby być ta własność intelektualna. W praktyce oznacza to, że z internetu mogłyby zniknąć niemal wszystkie filmy, utwory muzyczne, teledyski czy nawet cytaty. Internauci w ramach protestu wychodzą na ulicę. Marsz przeciwko ACTA odbył się w środę w Szczecinie.
Uważamy, że ACTA ogranicza wolność słowa oraz swobodę w internecie, łamie nasze konstytucyjne prawo do swobodnej wymiany informacjami.
W jaki sposób łamie to prawo?
ACTA daje narzędzia władzom do inwigilacji obywateli, tak? I w ten sposób naszym zdaniem łamie, łamie, łamie to nasze prawo konstytucyjne.
Wypowiadacie się o politykach. Tutaj jest kilka transparentów skierowanych w stronę polityków. Dlaczego właśnie w ich stronę?
No bo to oni podejmują decyzję, tak, o podpisaniu tej, tej umowy. Albo wydadzą, wydadzą zgodę i podpiszą tę umowę, albo tego nie zrobią.
Od kilku dni organizatorzy marszu namawiali ludzi do przyjścia na marsz. Na Facebooku swoją obecność zadeklarowało około dziewięć tysięcy osób. Opracowano dokładną trasę i metę marszu.
No, zbiegamy się tutaj pod Urzędem Wojewódzkim, e, otwieramy manifestację, następnie przemarsz ulicami tutaj centrum do Placu Solidarności, e, tam happening i zakończenie, zakończenie całej akcji.
Wśród przeciwników ACTA dominują głównie młodzi ludzie korzystający na co dzień z internetu i portali społecznościowych. Pod Urzędem Wojewódzkim było ich kilka tysięcy. Na protest przygotowali bogaty repertuar okrzyków, często kontrowersyjnych. A także skierowanych bezpośrednio przeciwko premierowi Donaldowi Tuskowi. Młodzi ludzie i wszyscy protestujący przeciwko podpisaniu umowy ACTA uważają, że jej wejście w życie będzie oznaczać cenzurę, ograniczenie wolności. Jednym zdaniem, koniec wolnego internetu.
Internauci czy tam młodzież robi to tylko dlatego, że tak naprawdę filmy czy muzyka jest bardzo droga. I chyba z tego powodu także się spotykamy tutaj, ale chyba głównie y, dzięki temu, że ogranicza się nam, próbuje się nam ograniczyć wolność słowa.
Przeciw czemu protestujesz tutaj dzisiaj?
Przeciw paktowi ACTA, który umowie, którą mamy podpisać jutro, ponieważ uważam, że jest ona niesłuszna i posty, które są w niej zamieszczone, są tylko opisane ogólnikowo, a według mnie powinno być to bardziej wyszczególnione, bo nie wiadomo, czego możemy się spodziewać.
No bo jak te ACTA zablokują ten internet i to wszystko, no to no nie wiem, no będzie beznadziejnie moim zdaniem, no bo te prawa nasze, no i wszystko, no ocenzurują tyle rzeczy, wszystkie rozmowy będą podsłuchiwane.
Protestujący o godzinie osiemnastej ruszyli spod Urzędu Wojewódzkiego w stronę Placu Solidarności. Trasa wiodła przez samo centrum miasta.
Przechodnie patrzyli z dużym zainteresowaniem na wielotysięczny tłum. Jedno pytanie, czy państwo wiedzą, co się tutaj dzieje dzisiaj?
Nie wiemy. My dopiero tutaj wysiedliśmy z tramwaju, nie wiemy, naprawdę.
Czy pani wie, co tutaj dzisiaj się dzieje?
Tak. Aha. Tak jest, to protest przeciwko ACTA, tak?
A co to są te ACTA właściwie?
E, no, zabronienie ściągania różnych plików z internetu, ocenzurowanie go głównie.
To nie jest pierwsza manifestacja w Polsce. Podobno odbyła się dwa dni temu w Warszawie. Zgromadziła pięć tysięcy osób. Ile osób zgromadziło się dzisiaj tutaj na Placu Solidarności, jeszcze nie wiadomo. Przewidywana liczba to jednak kilka tysięcy. Tyle bowiem zadeklarowało się na Facebooku. W Kielcach na proteście przeciwko ACTA doszło do poważnych zamieszek. Zatrzymano dwadzieścia trzy osoby. Podczas pochodu w Szczecinie organizatorzy rozdawali ulotki informujące o tym, czym jest ACTA.
Sprzeciwiamy się temu głośno i wyraźnie, ponieważ jesteśmy w demokratycznym kraju i według mnie i według miliona tutaj obecnych wolność w internecie się jak najbardziej należy.
Manifestacja ochraniana była przez szczecińskie służby porządkowe. Marsz zakończył się przed godziną dziewiętnastą na Placu Solidarności. Tam uczestnicy dość dosadnie wyrazili, co myślą o umowie ACTA i premierze Donaldzie Tusku. Przez ostatnie dwa dni strony rządowe, w tym strona prezydenta czy premiera Tuska, były blokowane przez hakerów. Premier zapowiedział jednak, że nie ugnie się szantażowi i umowa międzynarodowa zostanie podpisana. Konsekwencje będą znane później. Dla serwisu informacyjnego Telewizji Pomerania Michał Kaczmarek.